Siemanko i witajcie z powrotem w grze Bully. O tak, naszym Johnny Boyem. O rety, skiza kolejna. Zobaczmy, co tutaj mamy ciekawego. O, wymiksuj jakiś bongo albo coś. O, okej, mamy petardy. Jak miło. Okej, zatem idziemy. Idziemy wykonać kolejną misję na dziś. Dobra, witam pana. Ochroniarza, który się mną nie interesuje. Okej, uuu. A my tutaj mamy kogo? O, rety, nauczycielka. Co to ma być, kurde? Wow. Afternoon class. What the hell? O. O nie, chyba muszę zapindalać do szkoły. Ej, ziomie, Rudy. O mój Boże, Rudy mnie atakuje. Jaka schiza.
You seem to be making yourself quite comfortable here, my boy.
O, this setup.
I'm just trying to fit in.
Okej.
By fighting? By making a nuisance of yourself? That is not the Bullworth way, boy.
Że co niby? To wina Tuska, kurde.
Yeah, you could have fooled me.
What?
I said you could have fooled me. This place is full of bullies and maniacs.
Nonsense! That's just school spirit.
Nonsens.
Hijinks.
Dusza szkoły?
Why, in my day, we felt nothing of castrating the new boys.
What? Za dużo dragów masz, kurde, panie dyrektorze.
I want you to stop this nonsense, Hopkins.
Zmień dealera.
I want you to behave yourself.
Albo mniejsze dawki weź.
You might learn something.
Kurde.
Fine. Can I go now, sir?
Bo koleś, który nie widzi tutaj skiz, to albo mu mają
On your way.
Hey, I saw you sucking up to Crabble Snitch.
dawać dragi, albo płacą mu.
What? Shut up!
A ty, kurde, wow, ma nieogarnięte ciuchy.
Screw you, new kid. This is what we do to teachers' pets around here. You better not. Ow!
O ty cwany, kurde, dostałem suta.
<laughs> Come here, you little... Yeah, come and get me.
Przez ciebie. Zaraz zginiesz. Dobra, teraz dziadów gonimy. Okej, ładna spacja. Tylko dlaczego spacja jest obok altu? A alt jest od biegania, więc trochę trzeba palce wygimnastykować. Do cholery. Aby wszystko wyszło. Okej, kontynuując. Ścigamy tego, kurde, sukinkotka. O, ty kurde, szynszyla mi tutaj przysłałeś, o ty zły. Zaraz ten szynszyl zginie. O, dostał ładnie po mordzie. I on chyba był rudy, jak tam widziałem. Kurde, co tutaj Rockstar ma do rudych? Pewnie dlatego, że... A, może pominę ten żart. A, bo są rudzi, ha, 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 o to mi chodziło. Dobra. Ukatrupię cię. O, fatality, bitch. No to po ramieniu. Kurde. To dopiero dobicie. O, jeszcze czarnego mi tu przysłali, kurde. A ponoć murzyn ginie pierwszy. A tutaj jako ostatni. Z tych tutaj wypierdków. A w sumie przedprzedostatni. I kolejny rudy, naprawdę. Rockstar.
Masz jakieś zafascynowanie rudymi. O, ładnie rzuciłem w niego tym cegłą. Nie podziałało to zbytnio, ale... O, jeszcze tego pliśniemy. No, ustaw się w jego stronę. O ty hamudziu. Chwila. Wow, ale molestowanie. Spacja. Jebut. A, znaczy spacja i shift. Okej, o, teraz muszę walczyć z Davisem. O mój Boże. Naprawdę, o jeny, ale on ma zasięg. Tego swojej procy. Tego swojej procy, kurde. Ej, miałeś rzucić. O, pięknie pierdzielniło. Kolejny daszek od kosza. O, buteleczka, ale nie potrzebuję. Cegła. Zostaniesz cegłą, maszkaronie. O, już ginie. Teoretycznie ginie. Bully Respect minus 5 i dostajemy... O, yeah. Dostaliśmy procę. Jak ładnie. Okej, dostaję pozytywną albo negatywną reputację. Okej, dzięki. Aha. Jak nacisnę tabulator, to co mamy? Teoretycznie nic jeszcze. Ale to chyba się zmieni. Okej, idziemy na lekcję. O, przejście się odblokowało. Wow. Uuu, buteleczka z kwasem. I prowizoryczna bramka. O, no, działa. O, witam panów.
Sup? The veal is more delicious because it's made from baby cow and baby humans.
Dobra, zostawię ciebie. Kurde. U, co my tu mamy? Wyjście? Ej, ziom, co ty chcesz ode mnie, kurde? Ja chciałem cię z respektem potraktować. O, już mnie ktoś goni. No cudownie. O, jeszcze tutaj jakiś ten... Zły kurde ochroniarz. Ale ja chcę iść na lekcję. Naprawdę, chcę być tu grzecznym uczniem. Tym razem. A mi nie pozwalacie. No i misja jest w innym miejscu? A, bo ja się opieram na tym. Na dzwonku. Ale jak dobrze pamiętam, to będzie dosyć niefortunna lekcja. Tak, angielska klasa. Ja nie chcę tutaj. I don't wanna, I don't wanna. Ej, spoko ziomie, kurde, ja chcę na lekcję iść, a ty mnie tutaj gonisz. O, jeszcze z tej odległości, jeszcze mnie goni. Dobra, ja chcę do swojego tego internatu iść. Akademiku. Chcę się wychlać na maksa, mimo faktu, że Sylwester już się skończył. Ale tutaj mamy inne te czasy, więc można chlać każdy dzień.
U, proca, slingshot.
So that's a good idea, right?
Yeah, okay, all right, sure, I'll do it.
<laughs> Hey man, what's going on?
Co on zrobi?
Not much.
I was just telling Petey here about my idea to take over the school.
Aha.
I mean, my plan for us to take over the school.
Oh, really?
What plan?
Don't worry, Jimmy. It's just a little something I came up with. It's sink or swim, my friend. And if you're good at swimming, you gotta let the losers drown. Why don't you guys leave the thinking up to me?
Co?
What?
What? What the? Can't you say anything else? <laughs> You know what, Petey? You were right.
Twoje kwestie są nieskładne, ziom.
Jimmy is pretty dumb.
Kurde, przez ciebie nie mogę się zorientować.
What'd you say about me? Oh, nothing, no. All I said was that you had to be pretty dumb to get expelled from so many schools, that's all. <laughs>
Relax, James. All he said was that you must be dumb.
O, rety.
Or maybe you're all messed up because you came from a broken home.
Na serio on to mówił? Na serio?
What'd you say about me, dwarf?
Come on, dude. Chill.
No. Gary's taking everything out of context, man.
Whoa, whoa, whoa. Don't lie, Petey.
<gasps> Uuu, coś się tutaj przekształca podejrzanego.
Don't you lie. Because you know what happens to liars?
No, I'm not lying.
We kick them in the balls! <laughs>
O, auć. To nie było za przyjemne, ziom.
Come on, Jimmy, let's go see how good you are with this new slingshot I heard you had.
Nie bądź nygą.
Don't worry, friend. Nothing escapes my notice. I hear everything. You and me, we can do things.
Ty cholerny ninjo, pewnie byłeś obok mnie, kiedy wykonywałem tamtą misję. Na pewno, był.
Hey, Jimmy, follow me.
Dobra, podążajmy za Garym. Nie ma lekcji, więc możemy chyba legalnie iść. Tak? Siema. Hello? No możemy legalnie. Dobra, dlaczego idziesz tak wolno? Ja się pytam, dlaczego tak wolno? Why? Czemu? A w sumie po co mam za tobą chodzić, kurde? Dla mnie liczy się X. Dla mnie się liczy krzyżyk. Żółty.
See if you can window from that bus.
A, autobus? Byłem tu.
I want to see your long-range skill. See if you can get him with your slingshot.
Okej. Wybieramy sobie to. I w sumie możemy zrobić o takie coś. Jest, no.
All right.
Precyzyjne celowanie?
Shot. Come on, let's go down to the football field.
Beautiful. To było takie piękne. Dobra, kogo pocisnę? Fajnie, że mam nieskończoną ilość tych pocisków. I możliwe, że będą jakieś tutaj ciekawe kombinacje z tą procą. Mam nadzieję. Okej, dobrze idę? Dobrze idę. Ach, to cholerne spamowanie w alta. Nieraz takie niefortunne. Wymęczy kciuk. Dobra. Idź. O, atletyka. Kurde. Siłownie. A my gdzie idziemy? Co to jest za placówka? A, stadion. Boisko.
Go hide in that tree so you can mess with them.
Gonna take a seat on the bleachers to watch the fun.
Gdzie? Tu? Mam wbić na to drzewko? Okej, dzięki za info. <gasps> U, co my tu mamy? Piłki? Nie, to jabłko. A, mogę zjeść jabłko. To chyba mało HP mi zregenerowało, ale... Dobra. No, spinaczka. Tego nawet w GTA nie ma. O, wbijają ci futbolersi. Ci, którzy schizowo ganiają za... No. Za jedną dziwną piłką. O niekształtnych stafach. Dobra. Tryb celowania, kopsnijmy cię w głowę. Ciebie też, też, też. Nie posuwaj trawy, bo to nie warto. Ja mogę z większą siłą cisnąć jeszcze. Uuu, prawie się udało. A, pięknie. Uuu, przewrócił się chamsko. A ten... O. A ten nawet nie zwrócił uwagi, że ja tu byłem. O. Respekt nerda. Dlaczego tu mam respekt nerda? A, bo chyba...
Ain't no stopping Jimmy Hopkins.
No. Nie wiem. Dobra, złazimy stąd. Da się stąd zejść. A, da się. Okej. O, hello. Może schowam tą procę. Ej, zostaw mnie. Albo pocisnę ciebie śmierdziuszką, pierdziuszką. Teoretycznie zadziałało. Wow, ale rzut. Ładny, ładny rzut, Jimmy. Ale okej, idźmy stąd. Zostali śmierdziawką, pierdziawką. I mam teraz dwie gwiazdki z misjami. O, bardzo interesujące. Co to może oznaczać? Nawet nie wiem. O, że teraz to takie bardziej GTA, że mamy, no, dawców misji.
Tried to convince a girl.
A ja znowu spamuję altem, bo nie mam żadnego ładnego transportu. O. Ten co miał za dziwną cuśkę? Wbijmy tutaj. Do księgarni. Okej, księgarnia. Witaj, księgarnio. Ocal algi. Dobra. O, wyniuchałem nasienie.
Ew.
Oh, so you're the new kid, huh?
Pomidory. Oj, oj, oj.
Everyone is talking about you.
To ten ziom z tymi dziwnymi spodniami od młodszego brata.
What are they saying?
Nothing. Just that you're friends with that sociopath Gary.
Socio what?
Sociopath, it means... Never mind. Forget I said anything. I need you to help me.
Wait, you need me to help you?
I've got some library books that need to be returned, but I'm too scared to go to my locker.
Aha, dzięki za info.
Do I look like a librarian?
No, listen, I need your help. Pretend we're friends. Walk with me. I'll pay. <laughs> I'll pay you $2.
O, 2 dolce?
$2? Are you crazy? Make it 5.
Okej. <laughs> 5 dolców.
No, $2?
Wow, ale handel.
Great, $5. Let's go, buddy.
Dobra. Cieszę się, że przynajmniej no zaakceptowałem misję. O, ale on chodzi. Jakby się, kurde, miał zaraz sikać.
My mom calls me Prince She says I'm really special.
Algernon. Algernon. Kurde, co to za imię albo to nazwisko? Chyba imię, Algernon. Nie wiem, czy w Stanach jest takie imię. O mój Boże. Molestują tego dziada. O, no proszę, jaki cwany. O mój Boże. Gimbo stado. Pociśnijmy tego.
Why you hitting yourself?
Algernon. Dlaczego jesteś taką lamą? <laughs> Sorry, kurde, pierdnąłem. Kurde, rzuciłem pierdziawkę do osoby, której nie chciałem. I zaplątałem się przez to. O, dzięki. Dobiję cię. Proszę. Ładnie w jaja dostał.
Hey, Jimmy,
O, mam puchę. Dzięki za puchę.
kids really want to be friends?
Okej, idźmy. Kurde, stracił tyle HP Algernon. Albandi. O, zegarek. A, mamy wbijać teraz do łazienki. I musimy zdążyć do łazienki.
I've already wet myself once.
O, już tu jesteś. A kurde, byłeś z tyłu. Jaki cwany. Tędy? Tu? A pff, kurde, na górze. O mój Boże. Zapomniałem, że ikonka przedstawia trójkąt. Nie goń mnie, kurde. Goń tego za mną. O, już mnie. Już się odechciało mu. Dobra, idę.
<laughs> Stop tickling me and I'll show you.
What? Co my tu mamy? Miziu, miziu.
Cover me! I'm going in!
Okej, wbija. O! O mój Boże! Macie petardę, ziomy. O, ładne kombo, ładne kombo. Beautiful, beautiful. Obaj zginęli. O Boże, ale to są fetyszu. Ile on będzie sikać? Ile?
Mommy told me to always wash my hands.
Okej, szkoła się kończy, zamyka o 7:00? O mój Boże. Nie zdążymy, kurde.
Here it is.
Dobra, wbijaj do tej szafy. Albo i nie. O, masz książkę.
Thanks, Jimmy. Here's the cash. I'll tell my That not everyone at Bullworth is mean.
No dobra. Bully Respect minus 10, Nerd Respect plus 5. Jestem dumny. W pewnym stopniu.
Jimmy comes through again.
Fuck this, kurde. Na serio? Zegarek się skończył. O Boże. Ale wiksy. Okej, idźmy spać. Idźmy się zdrzemnąć. I zakończymy na tym odcinek. Okej, podążaj za z. Okej, jest kolejna misja, ale idźmy spać. O, witaj. Kurde. Ziom ma takie imię, że zapomniałem, jak się nazywa. Ale nazwiemy go Alem. Al. Bo wiem, że tak się nazywał jego początkowe litery. O, w ogóle ogarnijmy ciuchy. Szkolny uniform, piżama, na cholerę. Po co ja tutaj wbijam? Nic ciekawego nie ma. Okej, śpijmy. Z otwartymi drzwiami, ale co tam? Okej. Zatem... Ale kurde, zasypianie o 7 to trochę późno. Znaczy... Nie późno, kurde, wcześnie. Jak na dzisiejsze standardy. Ale okej. Zatem kończmy ten odcinek już tutaj. Zatem lajkujcie, dawajcie do ulubionych, jeśli wam się to spodobało, ten odcinek. I subskrybujcie, jeśli chcecie, no, zobaczyć ich więcej odcinków. Czy tam odcinków więcej tych. Okej, pomieszałem podwójnie. Zatem trzymajcie się, pa pa!